Brak klasycznego lewarka manualnej skrzyni biegów przez polskich kierowców utożsamiany jest z kilkoma problemami. Po pierwsze, mniejszą kontrolą nad pojazdem, po drugie, dużymi kosztami eksploatacji, po trzecie, dużymi problemami technicznymi. W dzisiejszym odcinku postaramy się Wam przybliżyć, z jakimi kosztami będziecie musieli się liczyć, posiadając skrzynię automatyczną, jak ją wybrać, a także jak sprawdzić auto przed zakupem, które wyposażone jest w taką skrzynię. Zapraszam do obejrzenia naszego odcinka. By porozmawiać o skrzyniach automatycznych, udaliśmy się do firmy Automatic Service. Witam, panie Mariuszu.
Dzień dobry, witam pana.
Mam kilka pytań. Każda firma uznaje swoje nazewnictwo. Mamy PowerShift, mamy DSG, mamy EasyTronic. Nazw wiele, ale czy tak naprawdę tych skrzyń jest tak wiele, czy tylko każda firma po swojemu nazywa 2-3 rodzaje? Jak to wygląda?
Zaczynajmy od konwencjonalnych skrzyń automatycznych, typu hydrauliczne skrzynie sterowane hydraulicznie. Potem mamy podział na skrzynie półautomatyczne, czyli konwencjonalna skrzynia manualna z dołożonym jakby sterowaniem elektrohydraulicznym. Następnie mamy skrzynie dwusprzęgłowe DSG. One też się dzielą na skrzynie z mokrym sprzęgłem, skrzynie z suchym sprzęgłem. Następnie mamy skrzynie CVT, bezstopniowe skrzynie.
Jak od strony użytkownika dbać o skrzynię? Czego nie robić, żeby nią się trochę pocieszyć?
No generalnie jest troszeczkę takich zasad, na które musielibyśmy zwrócić uwagę. Podstawą w skrzyni automatycznej jest olej. Jest on jeden z najważniejszych czynników. Zapewnia on smarowanie skrzyni, chłodzenie skrzyni automatycznej, przenosi wszystkie jakby sterowania tej skrzyni, także to jest podstawowy czynnik, o którym musimy zadbać. Regularna wymiana oleju, sprawdzanie poziomu tego oleju jest to jakby jeden z podstawowych czynników.
Czy w nowych skrzyniach jest też możliwość z poziomu takiego przedzakupowego spojrzenia na to, jaki jest w stanie jest ten olej?
No niestety nie do końca. No tutaj producenci skrzyni automatycznych troszeczkę użytkownikom zrobili, że tak powiem, pod górkę, bo korki kontrolne poziomu oleju nieraz są bardzo głęboko zabudowane. Niektóre kontrole poziomu oleju można wykonać tylko na podnośniku bądź z kanału, odkręcając z dołu korek kontrolny skrzyni. Także no tutaj mamy jakby ograniczone możliwości sprawdzenia jakości tego poziomu oleju. Oczywiście w starych automatach, tak jak Pan wspomniał, oczywiście wyciągamy miarkę na uruchomionym pojeździe, przy rozgrzanej skrzyni można sobie ten olej sprawdzić. Jaki jest jego kolor, czy jest brunatny, czy jest ciemny, czy jest przypalony. Można śmiało powąchać ten olej, co też nam da dużo do myślenia. Także są takie możliwości. Kolejną rzeczą, którą musimy zwrócić przy automatach podczas jazdy, jest to, nie wolno skrzyni wyłączać na bieg neutralny podczas jazdy. Skrzynia w tym momencie gubi smarowanie, może dojść do uszkodzenia, do zatarcia takiej skrzyni biegów. Następnym takim elementem, na który musimy zwracać uwagę, co mało użytkowników wie, to jest zostawianie podczas parkowania pojazdu na wzniesieniu Najpierw musimy zaciągnąć hamulec ręczny, potem dopiero przełączyć skrzynię na parking. Mało osób się do tego stosuje, większość ludzi uważa, że w skrzyni automatycznej hamulec ręczny jest praktycznie zbyteczny. Często dochodzi do usterek tego typu skrzyń w momencie, kiedy zostawiamy skrzynię na parkingu, na dużym wzniesieniu, w momencie wyłączenia z parkingu na neutral, powodujemy nieraz uszkodzenie blokady parkingowej wewnątrz skrzyni automatycznej. Generalnie zasada jest taka, że auto powinno się zatrzymać. Całkowicie zatrzymać, powinniśmy bieg włączyć, najlepiej jest nawet jeżeli ten bieg zapniemy, drive bądź wsteczny, poczujemy, że ta skrzynia zasprzęgliła, dopiero wtedy powinniśmy jakby ruszać takim autem. Właśnie najczęstsze przyczyny są z raptownego zmiany biegów, momentalnie dodania gazu, gdzie skrzynia jeszcze nie zdąży hydraulika zapiąć danego biegu, następuje do zerwania danego elementu skrzyni biegów i wtedy są najczęściej właśnie usterki.
Mając automat, nie wolno holować. Czy to faktycznie są jakieś skrzynie, na których nie wolno było holować, czy są jakieś zasady, według których trzeba na przykład holować coś, czy ciągnąć przyczepę?
To znaczy, nie no, generalnie trzeba mieć do tego wszystkiego zdrowe podejście. Auta, jest masa automatów, auto jest wyposażone w hak holowniczy. Oczywiście, jeżeli na taki hak założymy przyczepę nie o uciągu pół tony, tylko 1,5 tony, no to wiadomo, że ta skrzynia automatyczna nam nie wytrzyma, nie ma takiej możliwości.
Czy obsługa każdej skrzyni wymaga wymiany olejów?
Tak, jak najbardziej. No, skrzynia automatyczna, głównym czynnikiem tutaj w skrzyni automatycznym jest olej i musimy o to zadbać. Także producenci skrzyń biegów jak najbardziej zalecają wymianę oleju. Są to przebiegi między 60 a nawet 100 tysięcy. Także tutaj jak najbardziej musimy się tego pilnować. No, są takie dwie szkoły. Generalnie producent pojazdów typu BMW czy Mercedes nie ma takich zaleceń. Często podnosząc auto widzimy naklejkę skrzynia z olejem dożywotnim. Później te firmy stosunkowo zaczęły się z tego wycofywać ze względu na jakby reklamację klientów dotyczącej złej pracy tej skrzyni.
Naturalnym jest, że ta wymiana dynamiczna to taka bardziej precyzyjna. Jeśli dynamiczna jest tak do wszystkich zalecana, to czy w ogóle sens ma wymiana statyczna? Czyli typowe odkręcenie korka, spuszczenie oleju i z powrotem uzupełnienie oleju. To jest, no proszę powiedzieć, jak to procentowo wygląda, ile zostaje w konwerterze i czy w ogóle taka wymiana ma sens?
To znaczy w tym momencie odchodzi już się od wymiany statycznej oleju, raczej stosuje się wymianę dynamiczną. Gdyż w wymianie statycznej powiedzmy 30% oleju możemy spuścić. Zastępuje się ją wymianą dynamiczną, gdzie podpinamy urządzenie, które później Państwu zaprezentuję, do wymiany dynamicznej. Podpinamy takie urządzenie w układ hydrauliczny skrzyni automatycznej. Następuje najpierw płukanie takiej skrzyni automatycznej specjalnym detergentem przeznaczonym do tego typu skrzyni i następnie w obiegu zamkniętym następuje wymiana oleju i w tym momencie mamy pewność, że mamy 100% wymianę oleju w skrzyni automatycznej w urządzeniu hydraulicznym, w konwerterze, w chłodnicy, jak i w całej obudowie skrzyni.
Decydujemy się na auto ze skrzynią automatyczną. Przyjmijmy jakiś taki klasyk gatunku, nie wiem, 2.0 TDI 140 koni w DSG. Z jakimi kosztami musimy się liczyć, by zrobić porządną, taką pozakupową obsługę skrzyni biegów?
Przy wymianie olejów, akurat dokładnie w tym konkretnym modelu, musimy się liczyć z kosztami dynamicznej wymiany oleju robocizny. Jest to koszt około 400-500 zł. No, musimy do niej użyć filtr, jest to koszt w granicach 80-150 zł. Taki koszt może się zamknąć w granicach 800 nawet do 1500 zł.
Na co zwrócić uwagę przy oględzinach samochodu przed zakupem ze skrzynią automatyczną?
Generalnie powinniśmy wykonać jazdę próbną takim pojazdem. Jest kilka sposobów na wykonanie takiej jazdy próbnej i generalnie trzeba zaznaczyć, że jazdę próbną powinno się wykonywać na rozgrzanej skrzyni, z małym obciążeniem, na jakiejś równej, w miarę prostej drodze. Zobaczyć sobie przy wolnej prędkości, jak skrzynia zmienia biegi, powinna ona płynnie dosyć zmieniać. Należałoby wykonać jazdę próbną przy większym obciążeniem, z mocniejszego startu, zobaczyć, jak się skrzynia zachowuje. Generalnie nie powinna szarpać. Tak samo możemy wykonać taki test, stanąć na lekkim pochyleniu, włączyć sobie bieg do przodu, czyli drive, zobaczyć, czy skrzynia nam się nie cofnie. To już są takie pierwsze oznaki, które mogłyby świadczyć o jakimś tam zużyciu skrzyni. No i drugą rzeczą to jest sprawdzenie poziomu oleju, jakości tego oleju, jak on wygląda, czy nie jest przepalony.
No ale to już warsztatowo, w nowych samochodach.
To już warsztatowo, tak.
Z takich naszych doświadczeń jeszcze z usterek, które obserwowaliśmy, to na postoju szarpanie między przejściem na poszczególne położenie.
Zgadza się.
Jeśli macie zmianę Spark, Drive, Neutral i mamy szarpanie, to też jest pierwsza taka cecha, która powinna Was zaniepokoić.
Najlepiej sobie wybrać taki prosty, w miarę równy odcinek drogi, gdzie będziemy mogli rozpędzić auto też do wyższej prędkości. Niektóre problemy, na przykład związane z konwerterem, dopiero nam mogą wyjść na przykład tak naprawdę przy prędkości 100-120 km na godzinę, gdzie przy równej jeździe, przy równych obrotach zauważymy na przykład falowanie takiej skrzyni biegów, jakieś drgania tej skrzyni biegów.
Zostaje zadane takie pytanie, czy koła dwumasowe występują w skrzyniach automatycznych?
Tak, jak najbardziej. Koła dwumasowe są stosowane w skrzyniach DSG, w grupie Volkswagena, w grupie Audi.
Czy jest możliwość jakoś wpłynięcia na wydłużenie żywotności dwumasów w skrzyniach automatycznych?
Tak naprawdę za dużego wpływu nie mamy jakby na pracę tego sprzęgła. No tutaj całą, że tak powiem, odpowiedzialność przejmuje nam skrzynia DSG sterująca zmianą biegów. Jeżeli są jakieś niedomagania, szarpania takiej skrzyni biegów, może ona nam przyspieszyć zużycie takiego sprzęgła.
Chcemy kupić samochód średniej mocy i zrobić tą pierwszą przygodę z automatem. Na co się najlepiej decydować, co powinno nam przysporzyć najmniej problemów?
Tutaj, jeżeli chcemy rozpocząć tak naprawdę przygodę z automatem i długo się cieszyć automatem, no to raczej byśmy musieli zacząć w tej chwili od jakby starszych typów skrzyń biegów. One są jakby wytrzymalsze, no, kultowe skrzynie w Toyotach, czy bądźmy w Mercedesach 124 bądź 190. Takie skrzynie potrafiły zrobić nawet spokojnie do pół miliona kilometrów.
Zostańcie z nami, pomęczymy pana Mariusza odnośnie spraw technicznych.